Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej audycji, audycji chyba, na którą wiele osób czeka. Widzicie tutaj okładkę kolejnego tomu, ósmego, także przybędzie i zaraz jeszcze będzie przedświąteczna oferta ośmiu, ośmiu tomów. Przybędzie tutaj jeszcze jeden numer ósmy, a później i dziewiąty, ale na razie teraz ósmy, przyczyny kalectw i i nieszczęść. Można już ten tom zamawiać u mnie. Na Allegro też się, też się pokazał w przesprzedaży, no bo myślę, że z drukarni, różnie to z tą drukarnią teraz terminy są rzeczywiście, wydłużyły się przed świętami, ale myślę, że powinien ten tom dotrzeć do mnie około między dziesiątym a, a trzynastym czy czternastym grudnia. Także jeszcze przed świętami oczywiście ci, którzy zamówią teraz u mnie czy na Allegro, to otrzymają, otrzymają tą książkę do, bardzo ważną, istotną do, do czytania. Co nam tu mówi strona tytułowa? <clears throat> Mamy tytuł Przyczyny kalectw i nieszczęść, dyktowania ludzi w duchu. Dedykowane wszystkim tym, którzy cierpią i są nieszczęśliwi, aby zrozumieli przyczyny swojego cierpienia czy kalectwa i uzbrojeni w zrozumienie oraz miłość Boga, rodziców duchowych, stanęli do walki o swoją radość i szczęście dzisiaj, tu i teraz na tej ziemi. Ważne jest tu i teraz. I na tej ziemi, prawda, w tej rzeczywistości konkretnej, materialnej, w której żyjemy. Nie, nie uciekajmy gdzieś, nie bujajmy w obłokach. Oczywiście marzenia są niezwykle istotnym elementem też naszego życia i naszej rzeczywistości tutaj, naszego życia, ale przede wszystkim właśnie to też twarde stąpanie po ziemi ze zrozumieniem. Bardzo ważna rzecz, skontrastuję to właśnie z tytułem książki Przyczyny kalectw i nieszczęść, jest taka, że humor, poczucie humoru, śmiech nie jest cielesny, a jest bardziej duchowy. Duchy mają olbrzymie poczucie humoru. I to wielokrotnie pani Halinka mówiła o tym i doświadczała tego, i ja też doświadczałem, jak nagle mi szuflada wyleciała w kuchni samoczynnie i kosz na śmieci się przewrócił. Mój syn to zauważył i stwierdził, że to na pewno babcia, która niedawno zmarła, czyli moja mama, bardzo lubiła to mieszkanie, w którym akurat przebywaliśmy i Dała znać, że jest, prawda? I że jej jest w porządku, fajnie i jeszcze ma na tyle energii, żeby wyrzucić szufladę ze sztućcami, które się rozsypały po całej podłodze. Było tego trochę zbierania, ale ja do tego też bardzo radośnie podszedłem, no bo co, możemy, a moglibyśmy się albo zdenerwować, prawda? Nawet wściec, że teraz trzeba to wszystko zbierać, albo wręcz odwrotnie, potraktować to ze śmiechem i zacząć się śmiać. Jaka fantastyczna sprawa, że duch tak, duch tak zrobił. Pani Halince to był, już nie pamiętam, który duch bardzo chciał podyktować i ciągle coś zrzucał. Ciągle coś zrzucał. Wieczorem, w nocy spadało to, budziło panią Halinkę, aż w końcu zapytała, o jakiego to ducha chodzi i metodą pytań, pytań tak i nie otrzymała, że to, zapomniałem o którego to ducha, ale jest to w dyktowaniu. Chodziło, na przykład Lafayette też jej dawał znać, a to chyba był właśnie Lafayette, który zrzucał te przedmioty, a później w podziękowaniu tak ładnie pani Halinka odczuła tutaj takie mrowienie, takie smyranie, ale właśnie takie bardzo błogie. I Lafayette dał znać, że to on właśnie, on właśnie to zrobił. Jeżeli tylko dopuszczamy, jeżeli tylko otwieramy się na tego rodzaju rzeczy i dopuszczamy, no, przede wszystkim dobre duchy do siebie, nie, nie, nie dopuszczajcie nigdy, broń Boże, złych energii, złych duchów, niskich, o niskich wibracjach, niskich instynktach, bo te rzeczywiście mogą nam e, sprawić przykrość i, i trudność, a wręcz spowodować nieszczęście. Pamiętajcie, że to wy macie tarczę ochronną przed złymi, złymi duchami. Tą tarczą jest wewnętrzny spokój, radość życia, uczciwość przede wszystkim wobec siebie. Uczciwość wobec siebie to jest ta podstawa. Jeżeli jesteśmy uczciwi wobec siebie, to, to, to żyje się nam lepiej. Ta nasza wewnętrzna dobrość, mi- miłość. Dobrze jest być dobrym człowiekiem, jak jakiś duch podyktował, wtedy ma się... Nie trzeba się martwić, że nas nagle szlag trafi, nagle zginiemy, przyczyni się nam, e, e, doświadczymy jakiegoś nieszczęścia strasznego, e, czy, czy, czy dosięgnie nas jakieś kalectwo. Jak się jest dobrym, to nic takiego człowieka nie spotka. Można być spokojnym. A najgorsza rzecz, tak jak już mówiłem, to jest oszukiwanie siebie. Za to się najbardziej płaci. I to my sami płacimy właśnie swoimi przyszłymi życi- życiami. Na stronie drugiej mamy dotychczas, jakie książki się ukazały, prawda? Tom pierwszy, Co mówią zmarli, tom drugi, Jak umierał Bóg, tom trzeci, Era kobiet, tom czwarty, Gwiazdy kina, tom piąty, Wielcy Polacy, tom szósty, Miłość cię wyzwoli, tom siódmy, Przyczyny kalectwa i nieszczęść i tom ósmy, którego jeszcze nie ma, więc pokazuję tył standardowy.
Przyczyny kalectw i nieszczęść. A w przygotowaniu mamy Biblię dwudziestego wieku, to o co wielu z Was pyta, dyktowania Jezusa Chrystusa Boga. I kolejne tomy: Oblicza władzy planowany, Władza i rewolucje, Pisarze i po, e, poeci, Malarze i kompozytorzy, Nauka i wiara, Historia całunu według dyktowań Jezusa Boga, to też ciekawa, ciekawa książka będzie. Dyktowania Matki Jezusa Boga naturalnej, dyktowania świętego Jerzego Popiełuszki, dyktowania świętego Piotra i wiele, wiele różnych tomów. I przygotowuję także książkę o Nell Halinie Noell pod tytułem Moja walka, jak jeździła do, latała do Watykanu, całą tą chronologię od czasu, kiedy otrzymała pierwsze ostrzeżenie o grożącej nam zagładzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, do czasu uratowania nas do maja i podjęcia akcji przez Jana Pawła drugiego i ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Ronalda Reagana, że do tej zagłady nie, nie doszło. To będzie właśnie moja, moja walka. Cała ta chronologia tamte, tamte lata wraz z oczywiście tym, co się działo, no i tym tak zwanym drugim i trzecim dnem, jak świętą, jak świętą Trójcą. I też wiara poza religią i Kościołem. To też przygotowuję taką, taką, taki tom. Myślę, że bardzo, bardzo potrzebny. A strona trzecia. Mamy tutaj na stronie trzeciej jest przyczyny kalectw i nieszczęść i fragment dyktowania Jezusa Chrystusa Boga z dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, który też ten fragment będzie, będzie w Biblii dwudziestego wieku. Oto Słowo Boże. Mnie, waszego Boga, tak bardzo boli, gdy moje dziecko cierpi, ale prawo konsekwencji jest przemożne, według słów, słów moich wypowiedzianych przeze mnie jako Jezusa. Co posiejesz, to zbierzesz. Jak słusznie Matula moja Maryja Przenajświętsza podyktowała, cudzy ból nie boli. Musicie odcierpieć swoje winy, by wasz duch mógł się wznieść wyżej. Konsekwencja czynów użycza wam, moje dzieci, również nagród. Zbierajcie je, czyniąc dobrze, kiedy możecie, ale bezinteresownie, jedynie dlatego, że ktoś potrzebuje, a wy jesteście w stanie dać. To strona trzecia, no i strona piąta, mamy spis treści, co w tym tomie jest. Jest tam wstęp do pierwszego wydania, czyli takie odczucie tej obecnej sytuacji, tego napięcia, pandemii i tego wszystkiego, co się dzieje. Później mamy wprowadzenie do, do dyktowań i omówię tam Pewne trzy, trzy duchy, bardzo ciekawą sytuację. Później mamy notę redakcyjną i mamy znajomego pani Halinki, John A C, który kaleka, młodo zmarł, urodził się kaleką i w wieku dwudziestu kilku lat zmarł. Mamy kapitana Zygmunta Pawlaczyka, tego z feralnego lotu Iła sześćdziesiąt dwa, który roztrzaskał się w lesie, w lesie kabackim, zginęli wszyscy. I jak to tak od noworodka do starca każdy musiał zginąć, więc przypadkowo to jest ciężkie do zrozumienia, prawda, ale to też jest to prawo konsekwencji przyczyny i skutku. Nieznający się ludzie wsiadają do samolotu, który się musi, e, musi rozbić e, i, i, i rozbija się. Przypadek? Nie, nie ma, nie ma przypadków. Każda z tych osób, która wybrała i wsiadła na ten lot, e, sami sobie taki los wyznaczyli, nie wiedząc oczywiście o tym, planowali to sobie, tak sobie zaplanowali przed urodzeniem się, kiedy wszystko wiedzieli, ale w momencie, prawda, życia tutaj na ziemi my zapominamy wiele rzeczy, dlatego no, nie możemy wiedzieć, że ten samolot się akurat rozwali, a on się rozwali i bo, bo, bo ci wszyscy ludzie muszą, muszą, ich życie musi się właśnie, właśnie urwać. Bardzo ciekawe dyktowanie. Później mamy Jana C. z kopalni w Mysłowicach. Dlaczego taki los i, i, i zginął tam w wybuchu razem z innymi. Mamy Leokadię, która nie chciała podać imienia, nazwiska. Młoda kobieta miesiąc po ślubie, zgwałcona i, i zamordowana przez e, gwałciciela. Dlaczego tak się, dlaczego ją taki los spotkał, prawda? Bo to też nie bez przyczyny. Jeżeli na przykład dziecko jest gwałcone i zabijane, zabijane to, to nie ma w tym przypadku. To jest zawsze konkretna przyczyna. To jest to e, niezrozumiane, ale bezwzględne, zawsze funkcjonujące prawo przyczyny i skutku akcji i reakcji. Mamy kalekę, też znajoma pani Halinki, na wózku przez pięćdziesiąt lat. Mamy matkę świętego Don Juana Matusa, Indiankę, którą też tragiczny los spotkał, kiedy Don Juan był malutki, ona została zamordowana. Ot tak, bo wtedy mordowało się, mordowało się Indian, bo przecież to nie byli ludzie, a to było coś pomiędzy małpą a człowiekiem. Tak to jakoś Hiszpanie traktowali. Także jest ta matka Z plemienia Jakui, tak jak i, i Don Juan. I też bardzo ciekawe dyktowanie. Tragiczne bliź-, bliźniaki, czyli tak zwane, jak to się nieładnie mówi, zroślaki. Dzieci, które rodzą się bliźniaki zrośnięte jakąś częścią ciała albo wieloma i mają na przykład tylko dwie rączki i, i trzy nóżki, czy cztery, albo dwie, ale są, mają wielokrotnie jeden, jeden wspólny organ. I dlaczego? Mamy tutaj e, młodą studentkę Faye Ginger Meadows, e, Amerykankę rozszarpaną przez krokodyla i też e, dlaczego? Mam tutaj koleżankę e, Elżbietę Dłutowską, e, która, no, którą trzasnął samochód. E, To było jakoś po, po maturze dosyć, dosyć szybko. No i niestety taki los. Dlaczego? Dlaczego? Młoda, ładna dziewczyna, jak zobaczycie. Miałem jeszcze jedną koleżankę, już mówiłem, Magdalena. Byłem z nią na jednej czy dwóch randkach. Namawiała mnie, żebym, ona była zapalonym skoczkiem spadochronowym. Namawiała mnie, żebym skoczył, bo to fantastyczna sprawa. Już mieliśmy gdzieś tam wyskoczyć sobie na weekend razem, czy coś takiego, a tu nagle dowiaduję się, że spadochron jej się nie otworzył. Przypadek? Nie, nie ma przypadków. Jej życie też musiało się nagle urwać w tym momencie zderzenia z ziemią, kiedy dopiero ten zapasowy spadochron się zaczął, zaczął otwierać, ale nie zdążył się otworzyć. No i taki los też młodej, fajnej dziewczyny. siedemnaście chyba lat, czy osiemnaście miała wtedy. Chyba niepełne osiemnaście, o ile dobrze pamiętam. No i widzicie, taki los. Także już te przykłady miałem chodząc do liceum w Warszawie, ale wtedy jeszcze nie rozumiałem tej konsekwencji. No cóż, zginęła, tragedia, zdarza się, prawda? Ale dlaczego? Dlaczego? Zawsze mnie męczyło to pytanie. Dlaczego? Dlaczego ona, a nie ktoś inny? Prawda? A nie inna. Jak to jest? Mamy też Mariana Stangreta Beethovena. To właśnie on zaprzęgał konie i woził powozem Beethovena w jego poprzednim życiu, też w Niemczech, gdy był baronem. I tak go traktował, że w tym przyszłym już swoim życiu jako genialny kompozytor Beethoven musiał zacząć głuchnąć, być głuchym w dość młodym wieku, a pod koniec życia nie usłyszał, jak był na premierze dziewiątej symfonii, to nie, nie był w stanie nic już usłyszeć, nic nie słyszał. Także swojego dzieła nie był w stanie usłyszeć. Też ciekawa bardzo historia.
Mamy dwie stewardesy, Sharon Ford i Jacqueline Urbańską, które zginęły na lotnisku podczas startu samolotu w Manchesterze, też się dowiecie. Zginęły ratując, ratując pasażerów. I mamy też Richarda Carpentera, Anglika, który zginął chcąc uratować swojego psa, który wszedł na szyny kolejowe, pociąg nadjeżdżał, no, rzucił się, żeby pomóc, ale niestety obydwaj zginęli, to znaczy jego pies i on. Ale ta wielka miłość, prawda, przywiązanie w tym wypadku pana do swojego pieska właśnie. I też bardzo ciekawa historia, czy on się znał z tym psem konkretnym, jak to, jak to było, dlaczego tak, tak, taka wielka więź i dlaczego zginął, ratując tego psa. Później mamy to, czemu poświęcę następną audycję, czyli Elaine Esposito. To była Amerykanka, która w wieku sześciu lat zapadła w śpiączkę. I dlaczego? Całe życie, czterdzieści ileś lat, do końca życia nie odzyskała przytomności, nie wróciła do świadomości, miała tylko tam pojedyncze od czasu do czasu przebłyski. I dlaczego taka, taki los? Sześć lat życie się urywa praktycznie, człowiek jest zamknięty w ciele ciemnym, czarnym, nic nie słyszy, chce coś powiedzieć, ale mięśnie nie pracują, chce coś palcem ruszyć, ale, ale nie może, czy kiwnąć, chce coś oczyma dać znać, ale też nie może, bo są bez wyrazu, mięśnie też nie, nie, nie pracują. No zamknięta, zapadnięta, zupełnie jak w jakimś, w jakiejś otchłani, w jakimś lochu bez, bez wyjścia. I dlaczego? I tu mamy trzy duchy, Elaine Esposito i Piękna Uwięziona i Znajomy Chlebodawczyni, ale o tym opowiem w następnym dyktowaniu. No i później mamy rodzinę Lucypera, bo kim był ten Lucyper, który urodził się i żył wśród nas też, czyli ten Lucyfer zmieniony, znaczy całkowicie ta jego energia z Lucypera, z Lucyfera zrobiła się tym Lucyperem, ale to też jest inny temat, też to jest omówione, będę omawiał, ale tu jest cała rodzina właśnie Lucypera, raz, dwa, trzy, trzy duchy i jeszcze Waleria Sikorzyna dyktuje o dwóch innych, a na samym końcu są dyktowania Jezusa Boga, które polecam. Jedno jest dyktowanie pierwsze o ostrzeżeniu, jakie Nell Halina Noell otrzymała o grożącej nam zagładzie. To jest właściwie drugie, a pierwsze jest właśnie poświęcone dyktowanie Jezusa Boga poświęcone Lucyperowi, dlaczego urodził się, dlaczego musiał się urodzić, żyć wśród nas i tyle, takie olbrzymie spustoszenie czynić w ciele, w ciele fizycznym. Ten bardzo niski, jeszcze bardzo, bardzo ubogi duchem człowiek. Także ten tom już ósmy możecie zamawiać, jak mówiłem. Jeszcze kto nie ma, a chciałby sobie od razu poczytać to dyktowanie, no to może zamówić te siedem tomów. One są jeszcze w promocji, która zniknie za ten tydzień. A tom ósmy sobie dodatkowo, dodatkowo zamówić. Ale tak jak mówiłem, można zamawiać przez Allegro lub bezpośrednio, bezpośrednio u mnie jest telefon i e-mail. Wystarczy też napisać es em es a. Przesyłka jest tam przez Pocztę Polską standardowa. siedem polecony, dziewięć priorytet polecony, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kurier D P D. No i oczywiście odpowiednio tam więcej za, za pobraniem, jeżeli ktoś chce płacić, zapłacić przy odbiorze, a nie wcześniej, wcześniej przelewem. Tutaj też pokazuję poniżej numer konta. Można robić te przedpłaty na tą książkę, każdy kto zamówi. Już teraz na pewno otrzyma przed, przed świętami ten jakże istotny, jakże ważny tom ósmy. Dziękuję bardzo za uwagę. Podkreślam jeszcze tylko te najważniejsze elementy na koniec, że wolą Boga było urodzić się jako człowiek z normalnych rodziców świętej Maryi i świętego Józefa i żyć wśród nas jako człowiek. Taka była wola Boga. Ale nikt o tym nie wiedział. Jezus musiał mówić o Ojcu w niebie, bo nikt by przecież nie pojął i nie zrozumiał dwa tysiące lat temu, że ja jestem Bogiem, prawda? To musiało właśnie tak, tak być. O to nie można winić zwierzchników Kościoła, ale można ich winić o te wszystkie przekręcenia, przeinaczenia Biblii od tego czasu, wyrzucenie, wykreślenie, uznanie reinkarnacji za herezję i tego prawa przyczyny i skutku. A właśnie Jezus głosił swoim apostołom, mówił o reinkarnacji, że życie opiera się na prawie przyczyny i skutku. Co posiejesz, to zbierzesz. Akcji i reakcji jest osadzone na reinkarnacji. I to jest właściwie wszystko, całe to dzieło piękne stworzenia, jakże sprawiedliwe wobec wszystkich, zawsze. Nieważne, jakie sobie tutaj miejsce na tej ziemi znajdziemy, Stwórca, Bóg, Jezus nie bierze pod uwagę płci, płeć nie ma znaczenia, to jest kwestia ziemska. Dostarcza nam tutaj rozkoszy i korzystajmy z tego jak najwięcej, bo że jesteśmy na tej planecie, możemy się urodzić albo kobietą, albo mężczyzną i w związku z tym tyle rozkoszy z tego powodu możemy mieć, bo dar seksu jest darem dla wszystkich, wszystkich dzieci na tej planecie. Etyczny seks, o tym też będzie audycja, była już zresztą mówiłem o etycznym, etycznym seksie, ale to jest do korzystania do woli na tej, na tej planecie. Także płeć, pochodzenie, kolor skóry też dla Stwórcy nie ma żadnego znaczenia. Nasze wykształcenie, w co wierzymy czy nie wierzymy. Liczą się nasze myśli, nasze czyny. Co zrobimy, tak będziemy mieli. Jak sobie pościelemy, to życie takie będziemy mieli przyszłe. Też tak można powiedzieć. Także dziękuję raz jeszcze, zapraszam do subskrybowania, polecajcie audycję znajomym i do usłyszenia wkrótce, gdzie będziemy szerzej omawiać ten tom ósmy, a jak przyjdzie już z drukarni, mam nadzieję około dziesiątego, czternastego grudnia najpóźniej, no to będzie już tutaj nie siedem, a osiem tomów. Pewnie będę większy stolik już potrzebował, a jak będzie tych tomów dziesięć czy dwanaście i jeszcze Biblia, no to rzeczywiście więcej miejsca, żeby je tutaj tak ładnie pokazać jeden obok drugiego. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do miłego.